Znajdujemy się na terenie Zamku Ujazdowskiego, gdzie jest z nami reżyser filmu pod tytułem Kop głębiej, Konrad Szołajski. Dzień dobry.
Witam.
Ile w tej satyrze faktycznie jest prawdy o Polsce?
No, nie mnie oceniać, bo to już w tej chwili widzowie mogą film obejrzeć i dojść do własnych wniosków. Mnie się wydaje, że to jest obraz bardzo realistyczny. On jest bliski rzeczywistości i to nie tylko dlatego, że powstał w oparciu o autentyczne zdarzenie, ale także myśmy się starali, nawet tam, gdzie fabularnie akcja jest wymyślona, oddawać to, co ja na Mazurach zaobserwowałem. To zresztą w różnych rejonach Polski, na tych poniemieckich terenach jest podobnie i pod Szczecinem, i gdzieś tam w Zielonogórskiem, no i właśnie na Mazurach. Także myślę, że to jest z jednej strony taki, wydaje się, trochę groteskowy i satyryczny wizerunek, ale z drugiej, no tak jak, nie wiem, w filmach Tout propos sans garde Stanisława Barei, to co się wydawało takie przejaskrawione, w istocie bardzo dobrze oddaje rzeczywistość.
A proszę mi powiedzieć, Krzesimir Dębski jako autor muzyki do tego filmu mówił o tym, że ten film jest mu bardzo bliski, dlatego że on pochodził z rodziny kresowej. Czy dla pana ten film był równie bliski?
Znaczy w jakimś sensie to jest mi bliskie, dlatego że no tutaj żyję i patrzę na, że tak powiem, rozmaite dziwne zachowania, które mnie czasem śmieszą, czasem bawią, a czasem wywołują przerażenie i ja jestem, jakby to powiedzieć, no, wrażliwy na takie różne społeczne, dziwne figury, które u nas coraz częściej wszystkich zdumiewają. No to ja widzę tę taką i śmieszną, i tę straszną stronę Polski. I myślę, że to jest dla mnie ważne, żeby o tym opowiadać i jakoś się z tego, nie wiem, rozliczać.
Czym chata bogata, chlebem i solą.
Das ist mein Haus!
Dom jest nasz! Ja nie oddam go Hitlerowi.
Gdzie są jabłonki? Nie ma jabłkowe drzewa.
No bo to jest trochę tak jak w życiu. Ja myślę, że nic tak naprawdę nie jest do końca śmieszne i nie jest do końca tragiczne. Trochę to zależy od punktu widzenia i trochę zależy od naszego aktualnego stanu emocjonalnego. I zarówno można na tę historię tej biednej polskiej rodziny patrzeć jako na takie wesołe przygody ludzi, którzy próbują tych Niemców wykiwać, a z drugiej strony to, do czego się posuwają, jest moralnie przynajmniej podejrzane, no, że muszą rozkopywać cmentarz, muszą rozkopywać groby własnych przodków i tak dalej. No ale to wszystko znowu jest podszyte jakąś groteską, bo się okazuje, że robią to poniekąd niepotrzebnie, bo wszystko, co zdołali stamtąd wydobyć, to i tak znika za sprawą byłego konkurenta ich córki, a w istocie kości znajdują się tam, gdzie miały być. Wprawdzie nie do końca te, które miały się znaleźć, ale tak naprawdę po dziesiątkach lat to jest wszystko jedno.
Oh.
Stop. It's here.
What? Where? Turn around.
Czy to jest dobrym pomysłem, żeby temat legalizacji właśnie poruszyć w polskim filmie?
No myślę, że jeśli wypowiadamy się o współczesnej Polsce, tworzymy jakiś wizerunek tego, co jest wokół nas, to nie możemy uciekać od tego, co w istocie jest aktualne i stanowi pewnego rodzaju problem w życiu społecznym. I ja bym niekoniecznie nazywał to polityką, no bo to jest polityka w takim szerszym sensie, że to nie są sprawy, które normalnie stanowią temat rozmów polityków, to dopiero jakby wchodzi do Sejmu, wchodzi do debaty publicznej ten wątek. Ale w ogóle właśnie to, co jest cechą obecnego czasu, jest to, że te mniejszości, te takie grupy wykluczeniowe z bardzo różnych stron, to od zwolenników Radia Maryja po palaczy marihuany. Dzisiaj ci ludzie mogą się wypowiadać, dzisiaj mogą powiedzieć, my chcemy mieć dostęp do mediów publicznych, my chcemy mieć prawo robić to, co lubimy i tak dalej. I myślę, że to warto odnotować po prostu.
Zapłacę 7000.
10? Antychryst przyszedł.
O, bądź! A dla kogo to wszystko, co? Dla kogo?
Olga, cicho! To nie jest miejsce do płaczu. To nie są ludzkie szczątki.
To tylko na jeden dzień. No.
Przysięgnij na Matkę Boską.
Polska w pewnym sensie jest tu pokazana jako taki zaścianek Europy. Czy film pokazuje jakby, jak z tej sytuacji wyjść?
No w jakimś sensie jest zaściankiem. Polska no, z powodów historycznych, z powodu 50 lat komunizmu, z powodu straszliwej okupacji hitlerowskiej i różnych innych nieszczęść, które nas trapiły, a wcześniej 200 lat zaborów, jest niedorozwinięta gospodarczo, społecznie. No to, co się działo na Zachodzie w wiekach XVII, XVIII, w Polsce się nie stało po prostu. U nas to właściwie zaczęło się tak naprawdę po 1989 roku, więc musimy przejść taki szybki proces, który Europa przechodziła w ciągu 200-300 lat, a my musimy to zrobić w ciągu parunastu czy parudziesięciu lat. I w tym sensie nie możemy się wstydzić tego, że jesteśmy zaściankiem. To opisywał Gombrowicz, opisywał Mrożek. No ci tacy ludzie wrażliwi na tę naszą Niedojrzałość, gorszość, ale to nie znaczy, że w ogóle jesteśmy gorsi. To znaczy tylko, że my pewnych struktur społecznych, pewnych instytucji nie wybudowaliśmy. I tak długo, jak się do tego nie przyznamy, jak nie powiemy, że na coś tam jesteśmy chorzy, to nie będziemy mieli lekarstwa i się nie wyleczymy. I o to tylko chodzi.
Jakby z tego marazmu Wyspiańskiego można się uwolnić, prawda?
No tak, no przecież Wyspiański też opisywał Polskę i jako kraj rzeczywiście taki w letargu i wesele jest gryźliwą satyrą na to, co wtedy było.
Mhm. Mhm.
I ja nie aspiruję do, że tak powiem, pozycji wieszcza, ale gdzieś tam mnie interesuje zapis właśnie tych procesów społecznych i tego statusu bycia Polakiem.
Mhm.
Więc te utwory, które próbują takich spraw dotykać, to często są na początku odrzucane, uważane za jakieś obrazoburcze i tak dalej.
Mhm.
Po paru latach się okazuje, że to jest obrazek wręcz realistyczny i taki, któremu wszyscy są gotowi przyklasnąć, jak właśnie wspomniana wcześniej twórczość Barei.
Prawda. Jesteśmy już po premierze. Chciałam zapytać, gdzie teraz będzie można obejrzeć jeszcze Kop głębiej?
No mam nadzieję, że po prostu w kinach i zachęcam, że tak powiem, widzów, żeby po prostu pytali kiniarzy, kiedy i jak mogą ten film zobaczyć.